Siema, siema kochani, witam was serdeczniutko, milutko e, z nad kanału Bydgoskiego. No, jak sami widzicie, no pogoda nie jest najlepsza, okolica nie jest najładniejsza, ale zobaczymy, czy tutaj e, rybka stoi. Prawdopodobnie stoi, bo tutaj mają mm, zimowisko, z tego co mi wiadomo, a czy coś tu się uda złapać z tego zimowiska? No zobaczymy. Inaczej powiem tak, no ja już wstępnie tu próbowałem e, rzucać, mam już rybkę, mam już płotkę, także rybka jest, trzeba po prostu tylko zakarmić. E, dobrze kochani, no dzisiaj poławiam na spławik stały, e, zwykłą teleskopówką, bez spiny, tak jak kiedyś dawniej się, się łowiło. No i zobaczymy, czy tutaj coś, coś się uda złowić. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka!
Trzeba domoczyć.
Okej, kochani, widzieliście, zakarmione i czekamy teraz na, jak to powiedzieć, poważniejsze brania. A w międzyczasie napijemy się kawki. No, kochani, niestety, no muszę, muszę, dopiero teraz włączyłem kamerę, bo cały czas, cały czas pada, a nie chcę, nie chcę yy, popsuć sprzętu elektronicznego, wiecie, jaki jest tu na wodę. Powiem tak, no gdzieś po godzinie półtora dopiero ładne, ładnie zaczęło y, skubać, ładne płotki weszły. Prawdopodobnie mi się spiął leszczyk trochę i co wy, wy, wyprowadzi pewnie stado, bo było coś większego, ale, ale, ale są, e, kochani, brania. Najważniejsze są brania. Jest fajna zabawa, ale teraz muszę coś zjeść, bo nie dość, że pada, cały czas łowię, to zgłodniałem. No i już chwila, dziesięć piętnaście minut przerwę i znowu pada, pada deszcz. Ale co najważniejsze to jest, się martwię, że płoteczka przestała brać. Muszę ją chyba tam z dwie, trzy kulki dorzucić. Dobra, ale ja muszę was, muszę was schować.
Dobrze, kochani, ryzyk fizyk. Mało tak pada, tak delikatnie kropi. Może zobaczycie, jak rybkę łapię. Widocznie, kochani, jak nie pada, to nie biorą, a jak pada, to biorą, a muszę was schować, bo mi kamerę zamoknie. <laughs> No dobrze, kochani, coś się zaczyna, coś się kończy. No i dzisiaj ja już kończę, kończę dzisiejsze łowienie, chociaż ładnie teraz znowu podeszła płotka i, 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 i ładnie zażera, nawet ładna taka płotka, dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. Ale no niestety obowiązki domowe, no mam trochę jeszcze roboty. No i zresztą już pada, już mi, już, już dosyć. Dobra, ja się sk- tego składam, <clears throat> składam ten cały Majdan, a my się widzimy na ważeniu i, i na zakończeniu. Hejka. No okej, moi drodzy, ja już tutaj te klamoty e, pozbierałem swoje, więc tak, no co dzisiaj? Dzisiaj przy, przy takiej naprawdę kiepskiej pogodzie padał deszcz, no ale to jest, mm, powiedzieć, to jest takie lepiej, jak byłby ten wiatr. Nie, cały czas padał deszcz, może z dwie, trzy przerwy takie dziesięcio-piętnastominutowe były, ale o dziwo, nie padał deszcz, ryba, płotka nie chciała brać, zaczął padać, padać deszcz, płotka brała. No tak, kochani, no ja jestem, jak powiedzieć, no jestem tu wyłowiony, to jest fajne miejsce, chyba tutaj będę trochę częściej przyjeżdżał ee, w te miejsce, bo naprawdę widzę, tutaj są łuski i to do, dosyć duże te łuski.
No i co? No ja jestem wyłowiony, także kochani, był to dzisiaj ostatni odcinek, na który nakręcałem. E, oczywiście widzimy się wiosną. To nie znaczy, że nie będę jeździł na ryby. Szukajcie mnie na grupie Weekendowe Łowienie lub na stronie Weekendowe Łowienie. Tam będę wrzucał takie shorty, mini relacje z tego, co, co, co byłem, a gdzie byłem na rybach. A nie mam dużego wyboru, bo będę jeździł tylko albo na Sporną, albo do Dębinka, albo na kwadrat. No i jedynie te trzy miejsca. Oczywiście jak pogoda pozwoli, bo będzie zimno, będzie mróz. Niestety ja nie, nie będę jeździł, ja jestem ciepłolubny. Także dobrze, kochani, dzięki, że żeście byli. No to teraz co? No to pozostaje mi tylko teraz zważyć rybki i pokazać, ile dzisiaj za to nałapałem. Nie jest tego dużo, kochani. Myślałem, że jest więcej, no ale nic. Na zakończenie, jak powiedzieć, sezonu filmowania coś tam wpadło. Zaraz zobaczymy. Jak to widzicie, było kilo trzydzieści jeden. Dobrze, kochani, kilo trzydzieści jeden, sama płotka. Ubaw był fajny. Tą metodą to i tak jest dużo. Na sam koniec roku to i też jest tak dużo. Dobrze, kochani, dzięki, żeście byli. Kolejny sezon. Zapraszam na kolejny sezon. Mam nadzieję, że się ta sprawa wszystkie z wodami wyjaśni. Mam nadzieję, że będziemy łowić w tych moich starych miejscach. I mam nadzieję, że sportowo trochę pójdę do góry. Już mam nadzieję, że w pierwszej piątce będę. Dobrze, kochani, to ja się z wami żegnam. Hejka!